Bogdana krytykują ci sami dziennikarze, którzy robili wywiady, uwaga, z nieżyjącymi ludźmi. Ci sami, którzy od lat wmawiają Polkom, by nie rodziły dzieci, bo to jest po prostu dla nich złe. Ci sami dziennikarze, którzy wmawiali bez dowodów, że zakwit alg w Odrze, pamiętacie tą słynną aferę, to efekt płynącej tam rtęci. Czekali na tą rtęć w Szczecinie, ale się nigdy nie, nie doczekali i nigdy za to nie przeprosili. Ci sami dziennikarze, którzy twierdzili, że Jarosław Kaczyński dzwonił do brata, kiedy leciał słynnym Tupolewem i kazał mu za wszelką cenę lądować. Ci sami, którzy chcieli nie wpuszczać niezaszczepionych osób do biur, szkół czy kin. Ci sami ludzie, ci sami dziennikarze, którzy jak pelikany łykają każde słowo pewnej części ekonomistów, którzy mają wciąż tę samą receptę na Polskę, czyli taką receptę antyrozwojową. Tak bym to nazwał. Ci sami dziennikarze, którzy każdą krytykę władz państwa wobec Ukrainy uznają za objaw miłości Putina. Ci sami dziennikarze, którzy do niedawna byli wyznawcami takiej wielkiej, zielonej, nowej religii. Nawet teraz są, kiedy Bill Gates z tego kościoła odchodzi sam na własną prośbę, a oni nadal w tym kościele zostali.